To już piąty charytatywny bieg śladami Zeflika organizowany w Niezdrowicach. Co roku dochód przeznaczany jest na rehabilitację chorych dzieci. Bohaterką tej edycji jest Emilka Foltys z Kędzierzyna-Koźla.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Pierwsze urodziny małej Emilki z Kędzierzyna-Koźla to radość przede wszystkim rodziców, którzy rok temu przeżywali trudne chwile. Córeczka państwa Foltysów urodziła się jako wcześniak w trzydziestym pierwszym tygodniu ciąży, ale w pełni zdrowa.
No szczęście to nie trwało zbyt długo i już następnego dnia stan Emilki bardzo się pogorszył. Nóżka zaczęła ciemnieć, do organizmu wdała się infekcja, która spowodowała dużo komplikacji, między innymi zakrzepicę tętnicy udowo-biodrowej, a także niewydolność krążeniowo-oddechową.
Lekarze walczyli przez dwa tygodnie o życie Emilki. Zdecydowali też o amputacji podudzia. Wkrótce dziewczynka otrzyma pierwszą protezę, która ze względu na wzrost dziecka będzie musiała być często wymieniana.
Przynajmniej dwa, trzy razy w miesiącu, chociaż wygląda to też różnie, ponieważ em, czasami będzie wymieniana cała protezka, czasami tylko jakaś część. Jednakże no, koszty są duże, bo chociażby stópka czy, czy części metalowe, no to wszystko niesie za sobą koszt.
Kosztowne protezy i rehabilitację wesprze tegoroczny charytatywny bieg śladami Zeflika.
Nikomu z okolicznych mieszkańców nie muszę przedstawiać Zeflika, który mieszka w naszym stawie, tak zwanej Kisgrubie, który był złośliwym chochlikiem, ale w pewnym momencie postanowił zacząć czynić dobro, więc my również chcemy dołączyć do ekipy Zeflika i czynić dobro.
Dystans do przebiegnięcia lub przemaszerowania to osiem kilometrów. Zapisy już trwają.
Niezdrowice to piękna okolica, więc biegniemy przez wzdłuż kanału Gliwickiego. Trasa przebiega również przez las, więc naprawdę jest bardzo malowniczo i, i, i są piękne widoki. Żeby wspomóc nasz bieg, można biec, można iść z kijkami, można zabrać swoje dzieciątko i przebiec taką, taki krótki odcinek ze swoim dzieckiem.
Można też zaangażować się wolontaryjnie w organizację imprezy oraz wspomóc zbiórkę dla małej Emilki. Hanna Honisz, Kurier Opolski.